Dlatego mówię tak, jak mówię. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Ostatni już odcinek rozważań wokół czwartego przykazania Dekalogu, który interpretował nam święty Jan Paweł II przed 40 laty. Chciałoby się, by ten właśnie ostatni odcinek przed wakacjami zakończyć jakimś pięknym, uśmiechniętym akcentem. Jednak ostatni fragment papieskiego przemówienia z 91 roku pozostaje nie tyle pięknym, co wstrząsająco dramatycznym wezwaniem. To są jedne z tych słów najbardziej zapamiętanych z tamtej pielgrzymki. A zarazem ci z nas, którzy pamiętają te słowa, pamiętają też ton, którym te słowa były wypowiedziane. Ton pełen przejmującego bólu, cierpienia, ton dramatycznego krzyku. Papież wołał: chciałbym tu zapytać tych wszystkich, którzy za tę moralność małżeńską, rodzinną mają odpowiedzialność. Tych wszystkich, czy wolno lekkomyślnie narażać polskie rodziny na dalsze zniszczenie? Nie można tutaj mówić o wolności człowieka, bo to jest wolność, która zniewala. Nie można stwarzać fikcji wolności, która rzekomo człowieka wyzwala, a właściwie go zniewala i znieprawia. Z tego trzeba zrobić rachunek sumienia u progu III Rzeczpospolitej. Przyznam się, że nieraz zdumiewa mnie ta beztroska, a może bezmyślność wielu ludzi, którzy idą dzisiaj przez życie publiczne, społeczne, polityczne, krzycząc słowa wolność, wolność, wolność. Śmiem twierdzić, że to są ludzie, którzy kompletnie nie pojmują tego pojęcia. Mylą je z anarchią, z swawolą, a czasem nie wiedząc o tym, utożsamiają je ze zniewoleniem, z jakimś determinizmem biologicznym. To tak jakby być wolnym, ich zdaniem, oznaczało uwolnić się od wszystkich zobowiązań w stosunku do drugiego człowieka. Inaczej mówiąc, to tak, jakby ich zdaniem wolność znaczyła zniewolenie popędem, a wyzwolenie od miłości odpowiedzialnej. I dziś właśnie bardziej niż wtedy trzeba nam robić rachunek sumienia z tego zniewalania wolności w nas. I jeszcze jedno przypomnienie tych najbardziej przejmujących słów wypowiedzianych przez największego z Polaków. Oto matka moja i moi bracia.
Może dlatego mówię tak, jak mówię, ponieważ to jest moja matka, ta ziemia. To jest moja matka, ta ojczyzna. To są moi bracia i siostry. I zrozumcie, wy wszyscy, którzy lekkomyślnie podchodzicie do tych spraw, zrozumcie, że sprawy te nie mogą mnie nie obchodzić, nie mogą mnie nie boleć. Was też powinny boleć. Łatwo jest zniszczyć, trudniej odbudować. Zbyt długo niszczono. Trzeba intensywnie odbudowywać. Nie można dalej lekkomyślnie niszczyć. Oto matka moja i moi bracia. Drodzy Państwo, nie ośmielę się do tych słów już niczego dodawać, ale pozwolę sobie życzyć, by rozpoczynający się czas urlopów, wakacji, odpoczynku był dla nas wszystkich rzeczywiście czasem odpoczęcia, jak za Norwidem powtarzał święty Jan Paweł II, tym razem w 79 roku, w czasie pierwszej pielgrzymki. Odpocząć to sięgnąć do poczęcia, do tajemnicy Boga Stwórcy, do źródła naszego istnienia, do prapoczątku, do Boga samego. Obyśmy spotkali się w jesieni, świętując beatyfikację prymasa Wyszyńskiego i czując z tej beatyfikacji nie tylko radość, ale i zobowiązanie. Tak jak powinniśmy czuć wdzięczność, ale i zobowiązanie za dar świętego Jana Pawła Wielkiego, za jego naukę, która dziś jest tak bardzo nam potrzebna.